Wyróżnienia i nagrody dla działaczy sportowych, trenerów, także wyłonienie dziesiątki sportowców z najlepszymi wynikami w dwa tysiące piętnastym roku to było zadanie Komisji Sportu Rady Miasta Biłgoraj i Rady Sportu, która na początku roku przeanalizowała wnioski, jakie wpłynęły do Urzędu Miasta i wyłoniła jej zdaniem najlepszych, najbardziej zasłużonych. W niedzielę podczas uroczystej gali poznaliśmy wyniki tego podsumowania. Uroczystą galę otworzył pokaz street workoutu.
Freestyle, everybody here we go. 우리 코트 위를 누비고 승자만이 영광을 누리고 그건 우리고 니넨 아니고. Freestyle, everybody here we go. 우리 코트 위를 누비고 승자만이 영광을 누리고 그건 우리고 니넨 아니고.
Po pokazie szczególnych umiejętności sportowych nadszedł czas na pierwsze podziękowania i wyróżnienia.
Drodzy Państwo, dzisiejsza uroczystość zaczęła się od filmu przygotowanego przez Biłgorajską Telewizję Kablową. Przez wiele lat filmy podsumowujące zwłaszcza działalność sportową przygotowywała dla Państwa szczególna osoba. Osoba, która nie patrzyła na czas pracy, była na wszystkich imprezach, wszystkich ważniejszych imprezach sportowych. Zawsze z życzliwością odnosiła się do wszystkich sportowców i działaczy sportowych. Zresztą sama jest nauczycielką wychowania fizycznego. Mowa o pani profesor Alfredzie Kowalskiej, której chcę bardzo serdecznie podziękować za dotychczasową pracę na rzecz krzewienia kultury fizycznej, za promowanie sportu.
To były szczególne podziękowania i kwiaty dla Alfredy Kowalskiej, które otworzyły listę wyróżnionych działaczy sportowych. W sumie przyznano osiem takich wyróżnień.
Krzysztof Dzido, Zdzisław Żołopa, Monika Kogut, Tomasz Mysza, Krzysztof Bury, Dariusz Bednarz, Janusz Cikła i specjalne podziękowania dla Alfredy Kowalskiej. Wielkie brawa dla wszystkich Państwa. I to pamiątkowe zdjęcie.
Podczas uroczystego podsumowania przyznano też wyróżnienia dla sześciu trenerów.
Oklaski jak najbardziej.
Wśród wyróżnionych trenerów znalazł się Łukasz Krawiec z M K S Basket.
Bardzo się cieszymy z tego wyróżnienia. Osobiście ja się cieszę, myślę, że trenerzy też pozostali.
E, Pracuje się cały rok i to może nie na to wyróżnienie, ale na to, żeby kogoś tu wypromować, kogoś nauczyć czegoś i żeby poszedł z jakimiś info, e, wiadomościami w świat i promował miasto Biłgoraj i później myśmy się cieszyli z tego, że w jakichś rozgrywkach wyższych klas uczestniczy jakiś mieszkaniec Biłgoraja.
Podsumowania jak niedzielna gala to na pewno podziękowania dla trenerów, działaczy sportowych, ale też nagrody dla sportowców, tych wyróżniających się w minionym roku. Tytuł Talent Roku Komisja Sportu i Rada Sportu przyznały tym razem Marcelowi Surmaczowi z U K S Energetyk. Przyznano też pięć nagród dla najlepszych sportowców juniorów.
Jeszcze raz te gratulacje dla młodych sportowców.
Wśród nagrodzonych juniorów znalazło się nazwisko Patrycji Kościk, biłgorajskiej pływaczki. Jej trener Adam Osuch mówi, dwa tysiące piętnasty rok był rokiem dobrym. Trenerzy pływania nie narzekają też na brak zainteresowania tą dyscypliną wśród najmłodszych.
Garną się, garną się do czasu, kiedy jest ciężka praca. Wiemy, że ona jest jednak y, czasochłonna, mozolna, czasami nudna. Wiadomo, że y, dzięki pracy możemy coś osiągnąć. Dochodzimy do tego pewnego momentu, tam się zaczynają schody. A póki jeszcze tej ciężkiej pracy nie ma, jak y, mówimy o tych najmłodszych adeptach pływania, to się świetnie bawimy, uśmiechamy się, jest super. A czas pokaże, jak to będzie dalej.
Że dalej na kolejnych szczeblach kariery sportowej jest dużo trudniej, wiedzą o tym wyróżnieni i nagrodzeni podczas niedzielnej gali zawodnicy seniorzy, czyli dziesięciu najlepszych sportowców Biłgoraja w dwa tysiące piętnastym roku. Na podium, czyli trzecie miejsce w ocenie wyników z minionego roku, przypadło właśnie Patrycji Kościk z R W K S Sparta i nagroda w wysokości trzech tysięcy złotych. Drugi w tym zestawieniu to Mateusz Lekan z Biłgorajskiego Klubu Karate Tradycyjnego i nagroda trzech i pół tysiąca złotych. A tak jak w roku ubiegłym, najlepiej oceniony sportowiec przez Komisję Sportu Rady Miasta i Radę Sportu to Weronika Pyzik, lekkoatletka z L K S Znicz i nagroda w wysokości czterech i pół tysiąca złotych. Gratulacje i podziękowania, także statuetkę odebrała w imieniu Weroniki jej mama Barbara.
Wielkie brawa dla Weroniki Pyzik, dla jej mamy i dla wszystkich wyróżnionych sportowców, dla całej dziesiątki sportowców wyróżnionych w dwa tysiące piętnastym roku. I zdjęcia oczywiście jak najbardziej na pamiątkę. Ja tylko szybko przeczytam te wszystkie nazwiska. Magdalena Małek, Arkadiusz Czok, Tomasz Samoszczuk, Marek Dziubiński, Michał Swacha, Marcin Zwolak, Michał Jamroz, Patrycja Kościk, Mateusz Lekan i Weronika Pyzik. Wielkie brawa i gratulacje.
Do tych gratulacji i podziękowań dołączył Marcin Mura, przewodniczący Komisji Sportu Rady Miasta.
Fajną rzeczą jest przekrój wszystkich dyscyplin, które dzisiaj były wyróżnione. I my jako Komisja Sportu i Rada Sportu chcieliśmy, ażeby każdy przedstawiciel danej dyscypliny był tutaj dzisiaj wyróżniony. To się udało, bo tak jak pamiętacie, rok temu street workout, różne były głosy. Nawet w kierunku moim, że dlaczego Szymek Paluch zdobył to pierwsze miejsce ex aequo z Weroniką Pyzik.
Mieliśmy nosa, bo jak widać ta dyscyplina sportu jest fajnie reklamowana, to jest nowa dyscyplina sportu, a najważniejsze, że garną się do tego dzieci i młodzież. Jeśli chodzi o ogólnie miasto Biłgoraj, myślę, że ośrodek sportu dzisiaj daje fajną ofertę dla mieszkańców. Jak można pojechać sobie wieczorkiem w dzień poprzedni na, na siłownię, to można zobaczyć naprawdę bardzo, bardzo dużo samochodów, dużo osób ćwiczących na hali, na małej hali, na siłowni, na bieżni ludzie biegają. Także myślę, że te nasze dzisiaj obecne środki do treningu są na wysokim poziomie, a to determinuje w mieszkańcach większą wolę taką walki i zmagania się z samym sobą.
Po oficjalnym wręczeniu wszystkich wyróżnień i nagród sportowych na scenie zaprezentowali się biłgorajscy karatecy, dla których był to najlepszy rok w dotychczasowej historii klubu. Podopieczni Andrzeja Szeligi zdobyli trzy Mistrzostwa Polski. Klub ma też dwóch mistrzów Europy, to Mateusz Lekan i Patryk Jarosz. Brązowy medal na Mistrzostwach Europy zdobył także Wojciech Kukiełka.
Swoich kolegów. Przed Państwem występują czołowi zawodnicy Biłgorajskiego Klubu Karate Tradycyjnego, a wśród nich Wojtek Kukiełka na samym początku, po jego prawej stronie Patryk Jarosz, Szymon Różański, Tymoteusz Bartnik i Dawid Bielak.
Na gali obecny był Daniel Iwanek, mistrz świata w karate tradycyjnym.
Mi się tak troszeczkę łezka wokół zakręciła, bo ileś naście lat temu ja pamiętam, jak tu stałem i też taką nagrodę odbierałem i, i inne troszeczkę były klimaty, prawda, inny, inny dom kultury, ale cieszy mnie to, że ta tradycja jest kultywowana, że jest co roku ta impreza i to jest tak naprawdę wyróżnienie tych osób, które ciężko pracują przez cały rok, zarówno w sporcie, jak i w kulturze, także jest to świetna impreza i byłem zaszczycony, że dzisiaj akurat przejazdem mogłem przyjechać tutaj i, i, i zatęsknić i wspomnienia wróciły te z dawnych lat.
Ale śledzi pan na pewno, co biłgorajscy karatecy, jakie dokonania mają i co u nich słychać. Jak pan ocenia ten dwa tysiące piętnasty rok?
To jest praca, praca, jeszcze raz ciężka praca i tutaj za sprawą Andrzeja Maciejewskiego, który tutaj wszystko to zaczął, Andrzej Szeliga, który tutaj naprawdę robi bardzo dużą, dobrą robotę i no od razu widać, tak, że, że tutaj te wyniki się przekładają, ale to wszystko się bierze z ciężkiej pracy, mamy tutaj talenty, dlatego cieszy mnie to, że w przyszłości być może też ktoś zastąpi mnie i zostanie trzykrotnym mistrzem świata i to mnie będzie cieszyć.
To będzie cieszyć nie tylko Daniela Iwanka i tego pozostaje życzyć zawodnikom wszystkich dyscyplin sportowych. Miniony weekend należał z całą pewnością do Weroniki Pyzik. Lekkoatletka L K S Znicz została wyróżniona dwukrotnie. Podczas niedzielnej gali podsumowującej rok dwa tysiące piętnasty w sporcie i kulturze i podczas sobotniego karnawałowego balu sportowca.
szóstego lutego nagrody przyznano również najlepszym trenerom i działaczom. Wszystkich przybyłych do hotelu Dodo, wśród których byli między innymi reprezentanci klubów sportowych, zawodnicy, działacze i trenerzy, biznesmeni wspierający sport oraz samorządowcy, witał Zdzisław Żołopa, wiceprezes Polskiego Związku Podnoszenia Ciężarów i prezes L K S Znicz, przypominając, że idea balu, na którym wyróżniano czołowych sportowców ziemi biłgorajskiej, zrodziła się już piętnaście lat temu. Warto raz w roku zintegrować się, podziękować za osiągnięcia, powspominać. Nagrody zostały przyznane w dwóch kategoriach. Sportowcem roku została Weronika Pyzik.
Podziękowanie dla Weroniki Pyzik za wybitne osiągnięcia sportowe w lekkiej atletyce.
A nagrodę odbierze pani Barbara Pyzik, mama Weroniki, ponieważ Weronika studiuje w Stanach Zjednoczonych, w San Francisco i niestety była na święta, ale dzisiaj nie mogła do nas przylecieć. Ja tylko przypomnę, że pani Weronika to jest, to jest reprezentantka kraju w biegach przełomowych na Mistrzostwach Świata w Chiny Giang, reprezentantka Europy w turnieju międzynarodowym Cross Edinburgh pomiędzy Europa, U S A, Wielka Brytania, halowa mistrzyni mistrz Polski na trzy tysiące, mistrzyni Polski na otwartym stadionie na pięć tysięcy. Obecnie studiuje w Stanach Zjednoczonych za specjalne stypendium w San Francisco. Mailowaliśmy, prosiła, aby Państwa serdecznie pozdrowić i pożyczyć szampańskiej zabawy.
Tego wieczoru wyróżniono również Katarzynę Rak, Dominika Skubisza, Tomasza Samoszczuka, Mateusza Lekana, Mateusza Sokołowskiego, Krzysztofa Mazurka, Joannę Wasilewską, Artura Kozaka, Andrzeja Wachowicza. W kategorii działacz sportowy sobotni wieczór należał do kolejno Zenona Łoja, Albina Jaworskiego, Jarosława Roraty, Agnieszki Jurałowicz, Mieczysława Jamroza i Mirosława Laskowskiego. Bal uświetnił występ Marii Graszy i Marcina Gorczycy, pary tanecznej Klubu Tańca Towarzyskiego Impuls.
Kawiarenki, na na na, kawiarenki, na na na, stolik nasz, nie masz kości nam, krąży tu, krąży tam, filiżanki, białe ptaki lecą wprost, kolorowy dym, płyną w nim, giną w nim.
Od grudnia zeszłego roku trwa sportowalizacja szkół z naszego miasta i regionu. W różnych dyscyplinach walczą ze sobą uczniowie podstawówek, gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych. W piątek w hali Zespołu Szkół Budowlanych i Ogólnokształcących rozegrano powiatową licealiadę w piłce siatkowej dziewcząt. W zawodach wzięło udział pięć zespołów z naszego miasta. Po raz pierwszy od lat nie wygrały zawodniczki z Liceum Ogólnokształcącego imienia O N Z. W tym roku podopieczne Zbigniewa Różańskiego były drugie, a na najwyższym stopniu podium stanęły siatkarki z Zespołu Szkół Leśnych trenowane przez Piotra Demuchę. Kolejne miejsca zajęły Zespół Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących, Zespół Szkół Budowlanych i Ogólnokształcących oraz Regionalne Centrum Edukacji Zawodowej. Wczoraj natomiast odbyła się rejonowa licealiada w piłce ręcznej chłopców, w której wzięli udział zwycięzcy poszczególnych powiatów. Do zmagań przystąpiły trzy zespoły. Zespół Szkół numer trzy w Kraśniku, Zespół Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Potoczku oraz Zespół Szkół Budowlanych i Ogólnokształcących w Biłgoraju. Zabrakło tylko reprezentantów powiatu lubelskiego. Trzecie miejsce zajęli zawodnicy z Potoczka, na drugiej pozycji uplasowali się szczypiorniści z Kraśnika, a całe zawody wygrali uczniowie biłgorajskiej budowlanki.
Gratuluję serdecznie zwycięstwa. Trzy drużyny, no ale jednak trzeba było wykazać się umiejętnościami, żeby te drużyny tutaj pokonać. Nie było chyba łatwo.
Tak, bo to mistrzowie swoich powiatów, Potoczek Janowskiego, no i Kraśnik, zespół szkół numer trzy Kraśnickiego. Nie dojechało, nie dojechała drużyna z powiatu lubelskiego, nie wiem, kto tam został mistrzem i z jakiego powodu. No ale dwie drużyny były i trzeba było z nimi, mówiąc kolokwialnie, powalczyć.
Niedawno przeżywaliśmy emocje związane z organizacją w naszym kraju Mistrzostw Europy w piłce ręcznej. Czy tak prestiżowe wydarzenie przyczyniło się do wzrostu zainteresowania młodzieży tą dyscypliną?
To, co się dzieje na arenie międzynarodowej z, z piłką ręczną, bo i zarówno w żeńskiej piłce, jak i w męskiej, no mimo że, że tam y, można uważać, że ta męska piłka no, nie zrobiła takiego wyniku, jak, jak się spodziewaliśmy, ale jednak to jest dalej czołówka. Można jeden mecz przegrać, można zremisować, ale ten, no myślę, że, że te mistrzostwa w Polsce bardzo dużo dały. Nawet widzę po swoich chłopcach, że to było zaangażowanie, było zainteresowanie, kopiowali pewne rzeczy, to co zobaczyli w telewizji, także na pewno tak, na pewno tak.
Ważnym wydarzeniem, jeśli chodzi o sport szkolny, były też organizowane w hali OSiR Mistrzostwa Województwa w halowej piłce nożnej licealistów. Jak poradziła sobie w tych zawodach drużyna Zespołu Szkół Budowlanych i Ogólnokształcących? Informacje na ten temat już za chwilę w magazynie ligowym. Chociaż do rozpoczęcia ferii zimowych w naszym województwie pozostało jeszcze kilka dni, pracownicy Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Biłgoraju wspólnie z radnym Rady Miasta Marcinem Murą zorganizowali dla podopiecznych ośrodka nietypową formę zajęć rekreacyjno-sportowych. W zmaganiach wzięło udział dwanaścioro młodych wychowanków placówki. Atrakcyjna forma wspólnego treningu oraz zróżnicowane konkurencje sprawnościowe sprawiły dzieciakom wielką frajdę.
Jak podkreśla kierownik placówki wsparcia dziennego Agnieszka Momot, uczestnictwo w tego typu zajęciach może przynieść dzieciom same korzyści.
Dzięki tego typu inicjatywom wychowankowie naszej placówki mają możliwość spędzania aktywnie wolnego czasu, a przy okazji mogą odkrywać swoje zainteresowania i pasje. Jestem przekonana, że pomoże to w łatwiejszym nawiązywaniu kontaktu z rówieśnikami.
W konkurencjach drużynowych dziewczęta walczyły o piłkę na równi z chłopcami. Była i ciężka praca, i wspólna zabawa. Było też to, co w sporcie najważniejsze – zdrowa rywalizacja.
Wspólnie z panią dyrektor Anną Dziadosz postanowiliśmy niejako zrobić takie preludium do, dla, do ferii nadchodzących. W pierwotnym takim zamysłem było to, żeby trening przeprowadził pan trener Ireneusz Zarczuk, trener pierwszej drużyny, co myślę dla dzieci by byłoby taką fajną nobilitacją, natomiast pan trener rozchorował się, w związku z tym, jak widać, musiałem sam uczestniczyć w treningu. Był to trening taki czysto rekreacyjny, gry i zabawy ruchowe połączone z piłką ręczną, no i oczywiście gra właściwa to jest piłka nożna. Troszeczkę dzieci się nie było, dwie dziewczynki były chore, dopingowały na trybunach. Taka ogólnorozwojówka, sześćdziesiąt minut. Bardziej mi chodziło o to, żeby te dzieci zobaczyły, jak wygląda ośrodek sportu, magazyny klubowe, jak się podchodzi do treningu, na czym polega trening. Tak, w takim czysto wymiarze takim społecznym, typowo amatorskim. Natomiast chciałem właśnie, żeby to, iż trenowały z osobą kojarzoną z Ładą Biłgoraj, było dla nich jakimś tam fajnym, fajnym takim punktem odniesienia.
W organizację zajęć włączył się także Ośrodek Sportu i Rekreacji, który zapewnił uczestnikom możliwość skorzystania z profesjonalnej bazy sportowej oraz klub Łada Biłgoraj i Pizzeria Memory, które ufundowały dzieciom nagrody i upominki. dwunastego lutego o godzinie osiemnastej trzydzieści w hali Ośrodka Sportu i Rekreacji odbędzie się czwarty turniej badmintona mixtów o puchar dyrektora O S I R. Zapisów można dokonać drogą mailową osirbilgoraj małpa interia kropka p l lub telefonicznie osiemdziesiąt cztery sześćset osiemdziesiąt osiem dziesięć trzydzieści pięć. Na zwycięzców czekają atrakcyjne nagrody. W imieniu organizatorów zapraszamy.